Dziś zrobiłem sobie taki wewnętrzny konkurs, a więc czas iść zweryfikować, kto wygrał. Chodźmy na strych, gdzie kręcę filmy. Cześć! Witam was, moje fany, w kolejnym odcinku na moim kanale. I nim zaczniecie sobie zadawać pytanie, co tu się właściwie u licha dzieje, no to nic, po prostu <laughs> muszę posprzątać. Po wczorajszym dniu, gdzie Squid Game pojawił się na moim kanale WTF Kloc, a w sumie Malfoy się pojawił na moim TikToku. W sumie wszystkie linki do tych rzeczy macie w opisie. Ale przejdźmy do tego, do czego mieliśmy dzisiaj przejść. Czyli no właśnie Star Warsów, moi drodzy, i tego, co jest w tytule. Czyli mój mocek kontra oficjalny zestaw Lego. Jak doskonale wiecie, no już nie w najnowszym, w poprzednim numerze magazynu Lego Star Wars ukazał się tutaj czołg klonów. Tak naprawdę, jak też wiecie, a przynajmniej powinniście wiedzieć, jeżeli oglądacie mnie stale, a jeżeli nie, to kliknijcie tą subskrypcję, by stale mnie oglądać. Ja zazwyczaj, gdy pojawia się taki mikromodel samolocikowy i nie miał swojej oficjalnej wersji w Microfightersach, przerabiam go właśnie na Microfightersa, by wam pokazać, jak w prosty sposób, dokładając 20-30 elementów, możemy sobie zrobić pełnoprawny zestaw w cenie też znacznie niższej niż ten pełnoprawny zestaw, prawda? No i tutaj co prawda nie powinienem tego robić, bo przecież oficjalny zestaw tego Klon Tanka istniał, tak? A zrobiłem. Dlaczego? Ponieważ postanowiłem zrobić sobie taki challenge, takie zawody, taką konkurencję, inną oczywiście niż wspomniany Squid Game, bo wszyscy żyjemy, w sensie chyba, bo nie wiem jak tam w Lego. Lego, odezwij się, żyjecie tam wszyscy? Bo postanowiłem sobie w ciemno zbudować, rozbudować model z gazetki i porównać go z oficjalnym modelem Lego. Skąd pytacie, mam oficjalny model Lego? Mam, bo trafił się na moim sklepie przystańklocków.pl, jest tam na sprzedaż. Przynajmniej jak kręcę ten film i mam nadzieję, że jeszcze tutaj jest. Nomen omen, ta figurka też jest ze sklepu Przystań Klocków, bo sam osobiście takiej nie posiadam. Jednakże może aktualnie ją wysadzę i pokażę wam, co zrobiłem z tym statkiem. Tak, to jest po prostu rozbudowany tamten pojazd. Dołożyłem tutaj dokładnie 24 elementy. Odjąłem 4, bo tak to by było 28, ale jest 24. Przede wszystkim na starcie stwierdziłem, że dołożę tutaj te, żeby faktycznie tutaj nie widniało mi w ten sposób, bo to mimo wszystko nawet mnie trochę kaleczyło. Chociaż jak wiecie, ja jestem zwolennikiem studów na wierzchu, ale gdzieś mimo wszystko no wyglądało to nie do końca na dokończone, o, jeżeli mogę tak powiedzieć. Początkowo użyłem tu zwykłych śliskich klocków, jednakże to faktycznie wyglądało źle, bo nie było widać, jak on jeździł, że cokolwiek się tam rusza. Użyłem więc tutaj tych elementów, które dodatkowo mają tą dziurkę, przez którą, jak widzicie, w środku widać, że ten technik się porusza i jakby wszystko zostało fajnie tutaj zachowane w tym momencie i jesteśmy szczęśliwi. Troszkę oczywiście na przekór sobie i troszkę też na przekór firmie Lego dodałem oczywiście tutaj te strzelacze. No właśnie, strzelacze nie do końca. Lego nie mogłoby się tu powstrzymać, by wcisnąć jakieś stud shootery czy inne torpedy.
Więc starałem się, bo staram się oczywiście robić to w miarę na taką jakby wzór, taki wzór, żeby to mogło wylądować faktycznie w katalogu, więc użyłem tych elementów, ale celowo na takim po prostu zaczepie, by faktycznie nie można było nimi tak faktycznie strzelać, jeśli ich wciskając. Trochę mamy taki pstryczek, że może Lego też spostrzeże, że to jest głupota i po prostu może wystarczy Microfightersy robić jako Microfightersy, bez tych zbędnych tutaj moim zdaniem strzelaczy. Tutaj na przykład jednym elementem starałem się robić coś większego niż w pierwowzorze. Tu jeden dołożyłem, tutaj górę przede wszystkim troszkę rozbudowałem, panel, tutaj wszystko tak naprawdę, jak widzicie, wygląda w ten sposób. Proponuję obejrzeć oczywiście tamten mój poprzedni filmik, by móc sobie to wszystko tutaj porównać i sprawdzić faktycznie, jak to wygląda i czy dobrze go rozbudowałem, bo uważam, że całkiem tak. Dokładając tylko mogę powiedzieć 24 elementy, spowodowałem, że jest nie tylko większy, ale i ma ilość taką elementów, jakie standardowo mają Microfightersy, czyli około 70, 80 i myślę, że spokojnie mógłby on trafić do sprzedaży. Moi drodzy, bardzo ważną informacją jest też to, że budowałem go sobie całkowicie w ciemno. Co rozumiem całkowicie w ciemno? Ano, tamten zestaw, który jest na przystani, wylądował na przystani, bo ja wiem, z miesiąc chyba temu i od tego czasu leży dokładnie pod tym, gdzie teraz kręcimy, więc zaraz troszkę kulisów będziecie mieli. I nie patrzyłem na niego, nie wzorowałem się nim, nie spoglądałem, by spojrzeć, kurczę, on ma to, ale to ma zryte, więc ja to zrobię lepiej. Nie, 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 całkowicie wziąłem tego z gazetki, tak jakbym robił nie posiadając tamtego i tak go rozbudowałem. Także jestem ciekaw, jak to porównanie wyjdzie i mówię, i wbrew pozorom jest to prawdziwe porównanie, a nie to, że się na czymś wzorowałem i teraz wyjdzie. Natomiast moi drodzy, teraz trochę będziecie mieli kulis oczywiście mojego kręcenia. Ściągłem kamerę, zjeżdżamy w dół, swoją drogą mówiłem też jakiś czas temu, że mam nowe miejsce do kręcenia. Tutaj muszę troszkę unieść papier i jak widzicie, on już tutaj jest. Na tego listka nie zwracajcie uwagi. Długa historia. Tu w ogóle jest dużo zapasowych elementów i tego, co też wystawiam na przystani, także wiecie. I już na stole ląduje ten oficjalny zestaw. Ja już kamerę montuję. No i moi drodzy, już sobie spojrzymy, jak to wygląda. No wygląda, nie powiem, całkiem kurczę inaczej. Ej, serio, myślałem, że wbrew pozorom będą podobne. W gwoli ścisłości też, no właśnie, bo mówię, nie porównywałem ich, ale tego też nie porównywałem z obrazkiem. Po prostu, wiecie, rozbudowałem tamtego, a nie, że odpaliłem zdjęcie i budowałem go sobie z głowy. Także to też bardzo ważna rzecz, bo już tu widzę kilka różnic, jak chociażby tutaj z przodu działka, których tam nie mamy. Ej, kurczę, bardzo się różni. Nie no, mocno się różni, nawet tyłem, gdzie ten ma szyby, a gdzie ten ma szyby. Kurczę, nie no, różni się troszkę mocno. No, faktycznie dziwię się też, że Lego tu użyło tych elementów, bo kurczę, mówię, oni są od takiego tajlowania jednak. Ale spójrzcie, w tym samym miejscu można powiedzieć użyłem torped i na tym podobieństwo się kończy, kurczę. Nawet tutaj ten żołnierz klon siedzi bardziej z przodu, u mnie bardziej w środku z naciskiem na przesuwanie się do tyłu. No kurczę, nie myślałem, że <laughs> będzie aż tak, serio. Myślałem, że wyciągnę tego. Średnio pamiętałem, jak on dokładnie wygląda i myślałem, że go wyciągnę. No i będziemy porównywać detal po detalu, nie? A tu kurczę, no nie, bo jak widzicie, Te pojazdy są całkiem inne, a przecież to są te same pojazdy w kanonie, prawda? To nie są przecież inne te czołgi. No ajajaj, nie ma co porównywać. Profesjonalizm Klockozaura jak zawsze, moi drodzy. No mój jest rozbudowany, napiszcie mi, co o nim sądzicie, bo mówię, ten był kosztem 15 zł plus dołożone klocki to daje nam jakąś sumę, nie wiem, 20 zł może max. Ten w sklepie oczywiście był po 4 dychy, dzisiaj chodzi jeszcze drożej. Używka, wiem, bo mówię, jest cały czas na sklepie. Także bez kitu wolę tego za dwie dychy mimo wszystko, chociaż faktycznie różnica między nimi jest duża. No, co tu, moi drodzy, zrobić? Wiecie, co możecie zrobić? Możecie zostawić komentarz oraz subskrypcję, o której wam wspominałem na początku odcinka, oraz wpaść na mój kanał WTF, który też był wspominany. Tym bardziej będzie mi miło, jeżeli również na TikToka wpadniecie, bo go mam i coś tam sobie szkrobę. Jeżeli lubicie moje intra, to tym bardziej mój TikTok wam się powinien spodobać. Zapraszam wszędzie i dziękuję za kolejny wspólny odcinek i mam nadzieję, że wkrótce oczywiście widzimy się w kolejnych. Bye!